Cześć! W tym odcinku przyjrzymy się zegarkowi od marki Vostok. Jest to nowa linia Engine. Zapraszam do oglądania. Czy to nowa linia, tak jak ująłem we wstępie? W sumie nie mieliśmy jeszcze Vostoka o nazwie Engine, jednakże na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że jest to poniekąd kontynuacja serii SSN 571 Nuclear Submarine. Bo jak już widać na zdjęciu, koperta, wskazówki, zdobienie tarczy czy pasek silikonowy wyglądają tak samo. Mamy tu również pałeczki trytowe świecące bez potrzeby naświetlania, które nie tylko zagościły w modelu Nuclear, ale są montowane we wszystkich flagowych modelach marki Vostok Europe. Więcej na ten temat możecie się dowiedzieć z odcinka, w którym opowiadaliśmy o linii Energia. Zegarek zapakowany jest w dryboxie odpornym na wodę, który jest wyposażony w dodatkowy pasek silikonowy oraz narzędzia do samodzielnej wymiany. Śruby, tak jak w modelu Nuclear, dokręcimy jednocentówką, u nas w naszym kraju 10-groszówką. Oczywiście to, co Engine wyróżnia od starszego brata, to tarcza, która tu została stworzona na charakter skeletona, dzięki czemu widzimy, jaką pracę wykonuje mechanizm, byśmy mogli odczytać godzinę. A co pracuje w środku? Vostok już nas przyzwyczaił do mechanizmów Seiko NH35A, ale na tym pokładzie Engine'a pracuje inny silnik, jest nim NH72. Jaka jest między nimi różnica? NH72 pokryty został rutenem, dzięki czemu sam mechanizm jest bardziej wytrzymały. Kolejna różnica to brak datownika w NH72. Tak jak w poprzednich modelach od producenta z Litwy, wszystkie zegarki są limitowane w ilości 3000 sztuk. Vostok Engine to rasowy diver, więc nie zabrakło obrotowego bezela, więcej o nim również w materiale o energii, klasa wodoszczelności 300 metrów oraz zakręcanej koronki. Pamiętajcie, by ją zawsze dokręcić. Bez tego zegarek w ogóle nie jest odporny na wodę. Szkło, które zastosowane w tym modelu, to szkło mineralne utwardzone. Wersja na pasku skórzanym waży 132 gramy, natomiast na pasku silikonowym mamy 2 gramy więcej, raczej nie będzie to odczuwalne. Szerokość koperty wynosi 45,2 mm. Grubość koperty prawie 16 mm. Szerokość paska 22.
Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, czy zegarek Wam się podoba, a jeżeli macie jakieś pytania, ślijcie mailem lub zadawajcie również w komentarzach. Nie zapomnijcie o subie i zapraszam do naszych innych produkcji. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.